Na pewno nastawialiśmy się na to, że chłopaki z Częstochowy się, się postawią i że to nie będzie łatwy mecz. Mimo że gdzieś tam ostatnio no nie mają dobrej passy, no to, no to dzisiaj myślę, że to inaczej wyglądało u nich i, i naprawdę ciężko było gdzieś tam i w przyjęciu nam się mm, przebrnąć, jak czasami chłopaki się odpalili. E, w ataku też całkiem nieźle. E, ale ogólnie mi się wydaje, że e, taktycznie jakby byliśmy odpowiednio do nich przygotowani. E, mieliśmy jakieś tam swoje przestoje, które fajnie, że nam się uda, udawało nadrobić tę tą stratę punktową i dogonić pod koniec seta przeciwników.
Przede wszystkim przygotowywaliśmy się do tego meczu jak do każdego innego. Pracujemy nad sobą, co możemy jeszcze poprawić w naszej grze, ponieważ gramy bardzo dobrą, bardzo zespołową siatkówkę. Świetnie spisujemy się blok obrona. Jeśli chodzi o zespół Częstochowy, wiedzieliśmy, że fundamentalne będzie zatrzymanie Patryka Indry, który gra kolejny świetny sezon i to było fundamentalne. Natomiast e, znam bardzo dobrze zawodników z Częstochowy, ponieważ pracowałem z nimi w zeszłym sezonie i wiem, że w meczach o dużą presję nie położą się i dadzą z siebie wszystko, co dzisiaj pokazali, będąc bardzo ciężkim rywalem dla nas.
Czyli tak jak po każdym meczu, na pewno my dostaniemy dzień wolnego i potem wracamy do treningów. Schemat wygląda tak samo, po prostu skraca się po prostu ten dystans między, między meczami, ale na pewno ten dzień wolnego jest potrzebny gdzieś tam, żeby naładować te baterie.
Myślę, że trochę jakość zagrywki Częstochowy, ponieważ byli bardzo agresywni. W poprzednich meczach nie było to tak tego widać. Myślę, że są bardzo dobrze przygotowani fizycznie. Ciężko powiedzieć, dlaczego tak to wcześniej wyglądało w polu serwisowym, ale cieszymy się, że wytrwaliśmy.
To się przekonamy. <laughs> Mam nadzieję, że, e, e, mam nadzieję, że no, będę gdzieś tam mógł utrzymać tą formę, żeby jak najlepiej pomóc drużynie i, i po prostu e, żebyśmy stukali tych punktów jak najwięcej i byle do playoffów.
W takim meczu każdy zespół e, musi ryzykować zagrywką, ponieważ był to pojedynek wielkich rozgrywających Luciano De Cecco i Gregora, Grzegorza Łomacza. I wiemy, że gdy jest przyjęcie Perfect Plus, ciężko ich zatrzymać, ciężko zatrzymać ich atakujących, więc musieliśmy odciągnąć od siatki przeciwnika, co skutkowało dużą ilością błędów. Natomiast e, słowa uznania dla, dla całego zespołu, dla całego sztabu, e, dla Antua, zagrał kapitalne zawody. Natomiast e, wielkie słowa uznania dla Grzegorza Łomacza. Pokazał jak zawsze wielką klasę i jak powinni grać rozgrywający w takich meczach swoją dystrybucją, ponieważ zespół jest najważniejszy. Nie dla wszystkich rozgrywających najważniejszy jest zespół.
Wiadomo, że gdzieś tam bokiem się może gdzieś na to patrzy, ale Trzeba gdzieś tam zachować tą trochę tej pokory i nie wiem, czy mieliśmy bardzo dobry mecz z Lublinem, e, z bardzo trudnym przeciwnikiem. No, wiadomo, że wróciliśmy i trenowaliśmy po prostu dalej ciężko, skupiając się na następnym przeciwniku. Fajnie udało się zdobyć te trzy punkty, ale to już było, wracamy i skupiamy się na tym, co jest tu i teraz. No i tak samo, tak samo dzisiaj jeszcze się pocieszymy <laughs> tym meczem i tymi punktami, a jutro już, już skupienie na następnym mecz.